Witam. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić wam bliskiego krewniaka allozaurów, który był jednak sporo od nich większy, zasługując przez to na miano jurajskiego króla dinozaurów. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość lub po prostu być na bieżąco, zostaw suba i dzwoneczek, a mi zrobi się milej. Zapraszam. Około 145 milionów lat temu w późnej Jurze na terenach dzisiejszej Ameryki Północnej żyło wiele niezwykłych dinozaurów. Pejzaż zdominowany był przez wielkie zauropody, a pod ich stopami polowały drapieżniki takie jak ceratozaury czy krwiożerczy allozaur. Pewnie większość z was myśli, że to właśnie allozaur był panem i władcą tego świata. Otóż zawodnik, który jest bohaterem tego materiału, wciągał nosem allozaura i prosił o więcej. Zaurophaganax to rodzaj wielkiego teropoda należącego do rodziny allozaurydów, odkrytego w Oklahomie w formacji Morrison, znanej z dużej ilości szczątków dinozaurów. Szacuje się, że za życia zwierzę mogło dorastać do 13 metrów długości, co czyniłoby go jednego z największych jurajskich dinozaurów. Niektórzy naukowcy twierdzą, że to nowy gatunek allozaura, dając mu nazwę Allosaurus maximus. Jednak dzisiaj większość badaczy umieszcza go do oddzielnej rodziny Saurophaganax, a jego nazwę tłumaczy się jako król pożeraczy gadów. Jego wielkie rozmiary pozwalały mu odstraszać mniejsze od siebie allozaury i zabierać przez nie upolowane pożywienie, lub próbować swoich sił w zabiciu zauropodów. Jeśli by to robił, najprawdopodobniej wybierałby stare i chore osobniki. Mimo bardzo małego zapisu kopalnego można śmiało powiedzieć, że Zaurophaganax zasłużył na tytuł jurajskiego króla dinozaurów. Jeśli materiał Ci się spodobał, nie zapomnij dać lajka i suba, to bardzo wspiera moją twórczość. Na dziś to wszystko, hej!